Bronisław Kubiak, Harcerski zostanie krzyż, Wspomnienia. Część druga, w mroku. Most. Nadszedł 1 września, dzień rozpoczęcia roku szkolnego 1939-1940 rok. Wyskoczyłem z łóżka, ciesząc się na spotkanie z kolegami oraz opowieści o wakacyjnych przygodach. Mój radosny nastrój zgasił zatroskany głos matki. Nie pójdziesz dziś do szkoły. Szkoła jest zamknięta. Wojna. Niemcy napadli na Polskę. Podbiegłem do okna, aby zobaczyć tę wojnę, która zawsze kojarzyła mi się z hukiem wystrzałów, brzękiem szabel i tupotem końskich kopyt. Ulica była pusta. Widziałem drzewa przed domem, liście lśniły w słońcu jak polakierowane, a gałęzie uginały się pod ciężarem owoców. Wokół panowała cisza i spokój. Wybiegłem na dwór z nadzieją, że od sąsiadów dowiem się czegoś więcej. Przy bramie oczekiwała gromadka kolegów. Rozpoczęliśmy wojenną naradę. Byliśmy za młodzi, by oficjalnie uczestniczyć w działaniach pogotowia harcerzy i to nas bolało. Chcieliśmy być użyteczni. Zdecydowaliśmy, że będziemy pełnić służbę wartowniczą przy moście kolejowym. Utworzyliśmy 3 zespoły wartownicze. W mojej trójce byli Gienek Jabłoński i Zenek Przepiórski. Przypadła nam pierwsza nocna warta. Siedzieliśmy cicho w gęstniejącym mroku, kiedy dobiegły nas zbliżające się głosy. Wysłałem na zwiad Zenka Przepiórskiego. Ruszył nieco wystraszony, ale wrócił uradowany. To znajomi, sąsiedzi. 4 mężczyzn zbliżało się do mostu. Zdziwił ich nasz widok. Oznajmiliśmy, że pełnimy służbę wartowniczą, pilnujemy mostu przed dywersantami. To ich zaskoczyło. Pochwalili naszą odwagę, lecz kazali nam wrócić do domu. Sami objęli wartę na moście. Wracaliśmy trochę zawiedzeni, ale i spokojni. 4 dorosłych mężczyzn z tęgimi kijami to pewna obrona mostu. Nazajutrz rano znów zjawiliśmy się przy moście. W ten sposób na przemian z dorosłymi pilnowaliśmy mostu aż do wkroczenia do Zgierza Niemców. Szpital. Oddziały niemieckie wkroczyły do Zgierza w tydzień po rozpoczęciu wojny. Przedtem w zaciętej bitwie w okolicy stacji kolejowej i elektrowni zginęło ponad 100 polskich żołnierzy. Wielu było rannych. Po walce władze obrony cywilnej zarządziły przewiezienie poległych polskich żołnierzy na stary cmentarz. Pomagali w tej akcji chłopcy z pogotowia harcerzy i młodsi harcerze, m.in. Witek Chwiałkowski. Rannymi zajęła się kolumna sanitarna, przewożąc ich do szpitali polokowanych przy ulicy Dąbrowskiego i ulicy 3 Maja.
W tym drugim, urządzonym w budynku małej szkółki żydowskiej, służbę sanitarną pełniła moja starsza siostra Zofia, sanitariuszka przysposobienia wojskowego kobiet. W budynku zaimprowizowanego szpitala nie było kuchni. Moja siostra przybiegła do domu z prośbą, aby rodzice zorganizowali posiłki dla rannych żołnierzy, głównie obiady. W całej kamienicy rozpoczęła się od tej chwili akcja obiad. Sąsiadki kolejno gotowały gary zupy dla rannych, a ja codziennie nosiłem bańki z zupą do szpitala. Zachodziłem od strony ogrodu, stukałem do drzwi i czekałem na odbiór zupy. Drzwi uchylały się i czyjeś ręce odbierały ode mnie bańki. Nie wpuszczano mnie do środka. Siadałem więc na progu i mimo zamkniętych drzwi słyszałem jęki rannych. Było mi smutno i straszno. Drzwi ponownie uchylały się i odbierałem puste bańki. Z dnia na dzień rannych żołnierzy ubywało. Rekonwalescentów przekazywano do polskich rodzin. Potrzebne były cywilne ubrania i czapki lub berety dla rekonwalescentów. Nakrycie głowy było również ważne jak ubranie. W wojsku polskim żołnierze strzyżono na pałę. Na ulicy młody człowiek z taką fryzurą od razu rzucał się w oczy. Groziło to aresztowaniem, osadzeniem w obozie jenieckim lub obozie pracy. Zbiórka odzieży w naszej kamienicy dała spore rezultaty. Dwukrotnie nosiłem do szpitala paczki z ubraniami. Po likwidacji szpitala ranni żołnierze przychodzili do naszego domu, do mojej siostry na opatrunki. Wtedy też przydawała się moja pomoc. Zwijałem bandaże, podawałem tampony, pomagałem przy obmywaniu ran. Starałem się być użyteczny i pełnić służbę zgodnie z harcerskim przyrzeczeniem. Niewola. Niemiecka machina okupacyjna rozkręcała się i wciągała nas w swoje tryby. Na początku października zlikwidowano w Zgierzu szkołę. Rejestrowano nas, jak od złoczyńców pobierano odciski palców. Pod koniec roku rozpoczęły się wysiedlenia do generalnego gubernatorstwa i wywózki na przymusowe roboty. Aby uniknąć wywózki w głąb Rzeszy, należało zatrudnić się w miejscu zamieszkania w niemieckiej fabryce. Buntowałem się na myśl o tym. Chciałem szkodzić okupantowi, a nie pracować dla niego, lecz realia życia okupacyjnego były nieubłagane. Aby marzenia o walce z okupantem wcielić w życie, zacząłem szukać kontaktów z polskimi organizacjami konspiracyjnymi. Odwiedzałem kolegów, przysłuchiwałem się rozmowom dorosłych. Moje usiłowania nawiązania kontaktu nie dały rezultatów. Przekonałem się, że konspiracja była hermetyczna. Jeśli sama kogoś nie obdarzyła zaufaniem, to dobijanie się do niej przypominało przebijanie głową muru.
Niemiecki Urząd Pracy skierował mnie do fabryki drutu przy ulicy Dąbrowskiego 33. Ku mojej radości okazało się, że pracowało tam już kilku moich szkolnych kolegów. Kiedy w fabryce organizowano oddział obrony przeciwlotniczej, za namową moją i Zenka Przepiórskiego zgłosiło się do niego kilkunastu naszych rówieśników. To był początek. Nasze nocne dyżury przybrały charakter harcerskich kominków z piosenkami i gawędami, które przygotowywaliśmy na zmianę z Zenkiem. W takiej atmosferze zespół obrony przeciwlotniczej dojrzewał do konspiracyjnego działania. Łączyło nas pragnienie wyzwolenia się z niewoli, z uciemiężenia i głodu. Okupant gnębił nas fizycznie i psychicznie 12-godzinnym dniem pracy i godziną policyjną. Na ulicy musieliśmy kłaniać się każdemu żandarmowi. Uchybienie w tej materii kończyło się w najlepszym razie pobiciem. Delikwent głośno po niemiecku musiał odliczać kolejne razy. Przy pomyłce odliczanie i batożenie zaczynano od nowa. Nic nam nie było wolno. Nie wolno było usiąść w parku na ławce, wejść do kawiarni czy cukierni. Nie wolno było mieć radia i aparatu fotograficznego. Nie można było kupić ubrania czy obuwia. Latem i zimą chodziliśmy w drewniakach. Nie wolno było bez przepustki jechać tramwajem do sąsiedniego miasta, nie mówiąc już o jakimkolwiek wyjeździe pociągiem. Bardzo dużo było tych nie wolno. Narastała w nas chęć odwetu. Pogrzeb. Wieść o śmierci Józefa Chierowskiego, kierownika Szkoły Powszechnej nr 1, obiegła miasto lotem błyskawicy. Zmarł nauczyciel, legionista, przyjaciel harcerzy. Mam w pamięci jego obraz, kiedy idzie szkolnym korytarzem i chylą się przed nim uczniowskie głowy, kiedy dryguje szkolnym chórem, kiedy podąża na defiladzie w pierwszej czwórce, ramię w ramię ze szkolnym woźnym, również legionistą. Zmarły zasłużył sobie na wspaniały pogrzeb, jednak władze niemieckie zabroniły organizowania konduktów pogrzebowych. Za trumną mogła iść tylko rodzina. Mimo zakazu zgromadzeń przed domem pogrzebowym przy zbiegu ulic Pawińskiego i Łęczyckiej stawały grupy młodzieży. Młodych ludzi ciągle przybywało. Ja przyłączyłem się do kolegów harcerzy. Zajechał rozklekotany chłopski wóz zaprzężony w zabiedzoną szkapę. To miał być pojazd, który powiezie w ostatnią drogę naszego kierownika. Niemcy wybrali taką podwodę, aby okazać mu lekceważenie. Złożono na wozie trumnę, za pojazdem ruszyła najbliższa rodzina. Na ulicy Łęczyckiej zgromadzona młodzież przyłączyła się do konduktu. Było nas dużo, nawet bardzo dużo. Na ulicy Gołębiej ktoś zatrzymał wóz. Podeszli do niego starsi harcerze i wzięli trumnę na ramiona.
Zmieniając się co kilkadziesiąt metrów w zupełnej ciszy, ponieśli ją na cmentarz. Tam ktoś zadysponował. Zmówmy po cichu modlitwę. Grabarze chwycili łopaty, wbili je w ziemię i nagle zastygli w bezruchu. Stało się coś nadzwyczajnego. Na długiej gałęzi, zwisającej nad grobem, usiadł ptak i rozpoczął swój ptasi trel. Wszystkie głowy uniosły się do góry, a on śpiewał. To był najpiękniejszy hymn, najpiękniejsza mowa, jaką słyszałem na pogrzebie. Ptak skończył i odfrunął. Jeszcze chwilę trwała cisza i bezruch żałobników. To był najpiękniejszy z pogrzebów. Jego surowego piękna nie da się wymazać z pamięci. Zbrodnia. Z korytarza dobiegał niepokojący hałas. Ktoś załomotał do drzwi. Po chwili w progu stanął Niemiec z karabinem. Rozejrzał się po pokoju i wrzasnął, żeby wychodzić. Wypędzonych na podwórze lokatorów dwaj inni uszeregowali w kolumnę dwójkową i wyprowadzili na ulicę. Szliśmy do centrum miasta. Zatrzymano nas u zbiegu ulic Sienkiewicza i Piątkowskiej. Na obrzeżu wielkiego, trójkątnego placu stał tłum ludzi. Górował nad nim karabin maszynowy, ustawiony na wojskowej ciężarówce. Na północnym krańcu placu był świeżo wykopany rów i zwał żółtego piachu. Na wprost rowu stał oddział wojska, a obok grupa cywilów i SS-manów. Cywilny urzędnik niemiecki wyciągnął z kieszeni papier i zaczął czytać. Inny urzędnik tłumaczył treść dokumentu na polski. Wynikało z niego, że za zabicie w Zgierzu dwóch gestapowców zostanie rozstrzelanych 100 polskich zakładników. Do rowu podprowadzono pierwszą partię zakładników. 15 skazańców powiązanych z tyłu za ręce wspólnym sznurem. Uklękli nad rowem. Pierwszy szereg żołnierzy celował z pozycji klęczącej, drugi stojącej. Huknęła salwa. Skazańcy pochylili się i wpadli do rowu. Odpowiedzią na salwę był głuchy jęk tłumu. Później, przy następnych salwach, panowała grobowa cisza. Tylko łzy kobiet, wargi poruszające się w bezgłośnej modlitwie i ponure, zacięte twarze mężczyzn świadczyły o bólu i rozpaczy. Ciała rozstrzelanych Niemcy wrzucili na ciężarówki i powieźli do Ludźmierskiego lasu. Nam pozwolono wrócić do domów. Szybko pobiegłem do Zenka. Zaopatrzeni w małe pudełeczka, wróciliśmy na miejsce zbrodni. Ostrożnie zbieraliśmy odpryski czaszek. W ostatniej grupie rozstrzelanych były 4 kobiety. Odprysk czaszki jednej z nich wyleciał wysoko w górę i opadając ciągnął za sobą jasne pasmo włosów. Wyglądało, jakby mała kometa z długim ogonem spadła na ziemię.
Zebrane szczątki zanieśliśmy na cmentarz i zakopaliśmy w kwaterze wojskowej. Kiedy wracaliśmy przez plac, na którym dokonano zbrodni, dół był już zasypany. Widać było tylko jeszcze ślady krwi. Przechodzący w pobliżu ludzie zatrzymywali się, klękali i modlili. Nazajutrz Niemcy postawili tam żandarma, który nie dopuszczał Polaków do miejsca zbrodni. Dziś w Lućmierskim lesie, na miejscu pochówku 100 zamordowanych zakładników stoi pomnik. Monument ze znakiem Polski Walczącej, zaprojektowany przez harcmistrza Jerzego Wieczorka, pseudonim Bogdan. Miejsce zbrodni jest uporządkowane, wyłożone płytami. Plac nosi dziś nazwę Stu Poległych. Tu też jest pomnik, złożony z 7 chylących się obelisków, symbolizujący 7 grup rozstrzelanych. Na starym cmentarzu, w miejscu, gdzie pochowaliśmy szczątki zamordowanych, zapalam znicze. Zapala je również moja córka Katarzyna i robią to moi wnukowie Marek i Andrzej. Znają to miejsce i znają dobrze historię popełnionej przez hitlerowców zbrodni. Czytała harcmistrzyni Dorota Łapińska.